I jeszcze rzut oka na Kapitol w Montgomery, bo naprawdę jest smaczny i estetyczny architektonicznie. Tutaj z kolei inne budynki. Jest to archiwum w tej chwili i muzeum, do którego za chwilę się udamy, ale najpierw
Możesz chodzić po mapie, uważaj.
Może wszakże być czasami ślisko. Więc wchodzimy na mapę stanu Alabama.
Zatoka Mobile w Alabamie, plaże Alabamy. Nieźle, byliśmy w Mobile. Było całkiem fajnie, ale akurat był jakiś mecz
amerykańskiego futbolu, więc było trochę krążenia i objazdów.
Miejsca bitew
z czasów wojny secesyjnej.
Tutaj Harper Lee napisał Zabić Drozda,
To Kill a Mockingbird. Mapa stanu Alabama.
Tutaj można łowić basy wielkogębowe.
Też to nazwa niezła jest tej ryby.
A jesteśmy tu. Montgomery. Za chwilę pojedziemy tam, bo jest też upamiętniona Rosa Parks i jej słynny
protest autobusowy, kiedy to pomyślała, że niekoniecznie trzeba ustępować białym miejsca w autobusie.
No odjazd w ogóle ta mapa, powiem wam szczerze. Naprawdę zrobiona z pietyzmem. Sąsiedzi.
Będziemy zgodnie z planem.
Birmingham. Kolejne miejsce ważne na szlaku
Civil Rights Movement, czyli ruchu dążącego do osiągnięcia praw obywatelskich
i tak dalej, i tak dalej. Sąsiedzi.
Ale tam już byliśmy i do Tennessee nie wracamy, bo byśmy chyba nie wyjechali z Tennessee. Idziemy zwiedzać muzeum w Montgomery. Hej!